Chciałem dla Was zapoczątkować cykl filmów, w których będę Wam przedstawiał ciekawe gatunki, które mamy w swojej ofercie i które można u nas nabyć również wysyłkowo. Jednym z takich gatunków jest Xiphophorus meyeri, czyli jedna z najrzadszych ryb na ziemi. Wymarła już w naturze, bardzo rzadka w hodowli, z tego względu, że jak wszystkie brzydkie ryby nie cieszy się popularnością. Mało jest takich wariatów jak ja, czy też inni koledzy, którzy hodują takie ryby i dbają o to, żeby gatunek całkiem nie zanikł. Xiphophorus meyeri w wyniku melioracji w Meksyku po prostu zwyczajnie wyginął w wyniku wyschnięcia stawów, w których można było go naturalnie spotkać. Miał bardzo niewielki zasięg występowania, kilka zbiorników wodnych rozrzuconych po Meksyku, w których można było go spotkać i gatunki blisko z nim spokrewnione. Obecnie uważany jest za gatunek wymarły i od 2018 roku jest w programie hodowlanym, który służy temu, żeby po prostu ten gatunek przetrwał nie tylko wśród akwarystów, ale również na wolności. Będą podejmowane próby reintrodukcji tego gatunku i próba odtworzenia jego populacji na wolności. Ostatni raz był on widziany na wolności w 1997 roku, także dosyć długo. I wyobraźcie sobie, że od tego czasu, czyli już 26 lat, ten gatunek cały czas jest utrzymywany w akwarystyce, dzięki temu przetrwał. Oczywiście wielu ekologów ortodoksyjnych powie, że gatunek wymarł i nie należy go odtwarzać, bo skoro od tylu lat był on hodowany w akwariach, to znaczy, że nie przystosuje się do warunków naturalnych i nie będzie w stanie powrócić na swoje dawne siedliska. Ja z tym się nie mogę zgodzić. Od 30 lat ponad hoduję ryby i wiem, że ryby są na tyle plastycznymi zwierzętami, że są w stanie przystosować się naprawdę do prawie każdych warunków. Wystarczy im dać odpowiednio dużo czasu i nie zrobić tego na zasadzie, że tak jak zarybienia w Polsce, czyli dzisiaj ryby pływają w jednej wodzie, a jutro pływają w innej bez przystosowania, bez aklimatyzacji, a jedyna aklimatyzacja, jaka jest, to rura, która łączy zbiornik z rybami i nowy zbiornik, do którego są one wpuszczane. Takie zabiegi oczywiście nie są skuteczne, ale jeśli założymy tutaj hodowlę taką, która będzie na wodzie ze zbiornika, do którego one mają trafić, i najpierw w warunkach kontrolowanych się przyzwyczai do patogenów, do warunków, w których te ryby będą pływać w naturze. Oczywiście jest to do zrobienia. Każdy gatunek można przywrócić naturze. W przypadku ryb naprawdę musi być bardzo, bardzo mała pula genów, żeby jakiś gatunek całkowicie wymarł. Oczywiście są też takie przypadki w akwarystyce, że jakiś gatunek, mimo tego, że jest utrzymywany tutaj przez akwarystów, nie jest w stanie wrócić do swoich naturalnych siedlisk, ani nawet utrzymać się w akwarystyce z racji tego, że po prostu zbyt wąskie gardło jest. Większość osób kupuje ryby w postaci dwóch, trzech parek, ewentualnie jednej parki i potem z tej parki rozmnażają. W dodatku jest tylko kilku akwarystów fanatyków w Europie, od których te wszystkie ryby pochodzą. Także pula tych genów, które można miksować, jest dosyć mała, w wyniku czego te ryby zwyczajnie zanikają. Ja staram się, gdy kupuję jakieś ryby, raz, że kupować je z różnych źródeł, aby wymieszać geny, a dwa, że zawsze kupować więcej sztuk, bo w przypadku kupowania większej ilości sztuk mamy tutaj większą pulę genową, o którą możemy później zadbać w akwarystyce i doprowadzić do tego, żeby te ryby się do czegokolwiek nadawały, poza tym, żeby jadły i, że tak powiem, brudziły wodę. Ale przy odrobinie chęci i odrobinie dobrej woli jesteśmy w stanie w takich gatunków naprawdę sporo uratować swoimi wspólnymi siłami. My uczestniczymy od już 2 lat w programie hodowlanym niemieckim, który służy temu, żeby tutaj na obszarze Europy hodowcy rozmnażali ryby z ginących gatunków, a nie tylko ryby, bo ten program obejmuje również płazy, gady z ginących gatunków. I zgłaszając się do takiego programu, otrzymuje się hodowlany materiał do rozmnażania, który później nieodpłatnie udostępnia się innym hodowcom w celu przedłużania linii gatunkowych.